Drodzy, witam was serdecznie. Wysyłam kolejny telegram, chociaż po pewnym okresie przerwy, ale odczuwam w sercu, żebyśmy znowu przekazywali te krótkie miniatury chrześcijańskie dla chrześcijańskiego życia we współczesnej, coraz bardziej złożonej rzeczywistości. Drodzy, nie bez przyczyny mam po lewej stronie na moim biurku coś, co jakiś jest symbolicznym obrazem czasu, który przed chwilą minął, a więc pamiątki śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Chciałbym powiedzieć, że na ściance, która jest za mną po prawej stronie, wisi krzyż, duży, złoty krzyż, a po lewej stronie na pewnej wysokości jest napisane Jezus żyje. To jest istotą naszego spotkania, gdzie chcę i dzisiaj chcę kilka zdań powiedzieć o tym, co wydarzyło się dla ciebie i dla mnie na krzyżu. Czym była śmierć i czym jest zmartwychwstanie. Nie jest to tylko historią jako dla wielu, wielu ludzi, która pojawia się co roku, a w grudniu Jezus się rodzi, a właśnie na przełomie może marca albo kwietnia Jezus zmartwychwstaje. Umiera i zmartwychwstaje. Ale jest w tym zawarta głęboka lekcja. Drodzy, jako ktoś, kto jest już w pewnym sobie, jeśli powiem emeryt, ale także mąż, ojciec, dziadek, ale też jeszcze ciągle praktykujący jako lekarz, chcę dzielić się pewnymi rzeczami, które są bardzo praktyczne, bowiem stykając się z życiem ludzi, ich okolicznościami, jakby widzę i doświadczam i mam wiele osobistych doświadczeń, jak Bóg i Boże Słowo dotyka się i zmienia serca ludzi. Nie Ewangelia o Kościele Zielonoświątkowym, nie moje pomysły, ale kiedy sięgamy do tego Słowa, które jest żywe. Drodzy, na moim stoliku leży Słowo Boże. A więc przeczytam pewien fragment z tego obszaru śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Bowiem może ktoś z was znajduje się, w cudzysłowie powiem, w pewnego rodzaju swoim życiu, który nazywałbyś kaplica. Tak czasem nazywamy. Albo coś, co jest rodzajem grobu. Albo coś, co jest smutne, szare, a wręcz może jest właściwie śmiercią. To chcę powiedzieć tobie i Że w Jezusie Chrystusie nie musisz pozostawiać w tym stanie smutku, przygnębienia czy depresji. Możesz doznać zmartwychwstania, bo ten, o którym powiedziałem, tak jak tu wspomniałem, mam u góry napis Jezus żyje. On zmartwychwstał. Więc właściwie to, co wspominamy, to tylko wspominamy. To jest rocznica któraś z kolei, a On, Jezus, panuje na niebiosach. On widzi mnie tu siedzącego, ale także i ciebie, który tam gdzieś jesteś w swoim życiu. Oto mamy ten moment, kiedy apostołowie po tym wszystkim, co się wydarzyło, a więc popadli też w smutek. Powiem ci, którzy liczyli, że On może nawet będzie królem Izraela, może będzie tym, że już nie będzie potrzeba szpitali, bo wszystkich może uzdrowi, może wszystkich głodnych nakarmi, jak tysiące nakarmi, może wszystkim przyniesie pociechę, ale nie wszystko to Jezus uczynił, bowiem to nie było Jego celem. Jego celem było objawić się jako ten, który jest wystarczająco dzisiaj dla ciebie i dla mnie, mimo że już minęło od tego 2000 lat. A gdy nastał wieczór, właśnie po tej ukrzyżowaniu, po tej śmierci, po tym wszystkim, o czym widzieli albo wiedzieli, pierwszego dnia po sabacie, czyli to niedziela, i drzwi były zamknięte, tam gdzie uczniowie z bojaźni przed Żydami byli zebrani, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. Drodzy, moment, kiedy Pan Jezus umierał na krzyżu, umierał nie za siebie, bo był doskonały, bez grzechu, ale wziął na siebie twoje i moje braki. To, czego nie wykonałem w swoim życiu, a co powinniśmy wykonać, to, co nie tak nam wyszło. Kiedy Jezus wypowiedział, i czytamy to w jednej z Ewangelii, wykonało się, to Jezus wykonał to wszystko, w czym my byliśmy niedoskonali. Wykonał to, w czym może dzisiaj i chce się z nami dzielić, w tym dokonanym dziele, w tym, co dokonał na krzyżu. Nie chcę się zagłębiać, bo to zbyt może byłoby szerokie, jak na taki krótki przekaz, jaki mamy dzisiaj, ale oto Jezus pojawia się pośród nich. Drodzy, śmierć, a dalej zmartwychwstanie Pana Jezusa jest w centrum historii. Biblia mówi, że gdy nadszedł oczekiwany czas, gdy nadeszło wypełnienie czasów, a więc to nie był przypadek, ani miejsce, ani Jerozolima, ani Izrael, ani to, co dla nas to już 20 wieków do tyłu, tak miało być w tym czasie, że przyszedł Zbawiciel, Zbawiciel świata, nie tylko Zbawiciel Żydów, ale Zbawiciel dla ciebie i dla mnie. A więc w Jego obrazie, w Jego śmierci, a teraz akcentuję, w zmartwychwstaniu okazuje się moc życia dla ciebie i dla mnie. Bo Pan Jezus Jego nie powstrzymała nawet śmierć, nie powstrzymały straże rzymskie, ani grób, który zatoczony był potężnym kamieniem. Jezus wyszedł z tych bandaży, z tych szmat, które zawijano jako umarłego. Wyszedł jako zmartwychwstały. I później widzimy cudownie, tak jak w tym przykładzie, już objawia się Jego nadzwyczajna moc. Pojawiła się w niedzielny poranek i pojawia się tutaj. Oto oni są jak gdyby, nie jak gdyby, oni są zamknięci ze strachu. On przekracza te wszystkie bariery, a więc przekracza te drzwi, które są zamknięte, te ściany. A w innym miejscu jest powiedziane, żeby dać wiarygodność, że to On jest ten zmartwychwstały, nie jakiś duch, bierze po prostu je. Oczywiście to jest pewna tajemnica, którą dzisiaj już nie będę roztrząsał, ale pokazuje swoją moc. A później jeszcze przez ileś dni utwierdza swoich uczniów i apostołów, że jest w mocy, że jest pełen mocy, by budować w nich wiarę. I to jest celem naszego telegramu. Nadawać, by budować w tobie, w twoim sercu wiarę, abyś trzymał się Pana Jezusa, jeśli otworzyłeś swoje serce dla Niego, albo byś zwrócił swój wzrok na Pana Jezusa jako tego zmartwychwstałego, żyjącego. Jezus powstał, a później na oczach apostołów uniósł się do góry, ale nie znikł gdzieś daleko, żeby gdzieś siedzieć daleko w chmurach, a ty i ja byśmy pozostawali na tym padole ziemi. Nie, ten Jezus panuje. Ten Jezus widzi ciebie i mnie. On słyszy ciebie i mnie. I dzisiaj możesz ty i ja do Niego zawołać, ponieważ Jezus zmartwychwstały. Gdybyś czytał księgę ostatnią Biblii, tam widzimy potężny obraz Chrystusa, który widzi, słyszy, który panuje i króluje. Niech Cię Bóg błogosławi, drogi umiłowany. Zachęcam, byś szczerym sercem zwrócił się do Jezusa Chrystusa. Dziesiątkami ludźmi modliłem się tak. Dziesiątki, setki ludzi, którym Pan Bóg dał łaskę, gdy byłem z nimi i z nimi modliłem się na przykład taką modlitwą. Panie Jezu, otwieram Ci moje serce i wejdź do mojego serca. I bądź od tej chwili moim przewodnikiem, moim Panem. Ja chcę służyć Tobie. Chcę, żebyś kierował moim życiem i poszczęść mojej drodze. Niech Cię Bóg błogosławi, drogi słuchaczu. Zapraszam Cię na kolejne spotkanie naszego telegramu. Wtorek, godzina 20. Zechciej polecić komuś innemu. Pokaż i zachęć do oglądania. Niech wam Bóg szczęści. Z Bogiem.